Cześć, witam Was na kanale Mania Sprzątania. Osoby, które są u mnie pierwszy raz, pozwólcie, że Wam się przedstawię. Mam na imię Ania, mam 42 lata, męża, dwoje dzieci, córkę w wieku 12 lat, syna w wieku 15 lat, dwa koty oraz psa. Mój kanał, osoby, które mnie oglądają, dobrze wiedzą, polega na tym, że przede wszystkim pokazuję Wam, jak sprzątam, daję motywację do sprzątania. Ostatnio sprawdzam trochę takiej u mnie nowości, dokładam troszkę takich elementów z życia osobistego. Trochę się robi to takim małym vlogiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jaki będzie odbiór tutaj z Waszej strony, czy właśnie bardziej Wam się podoba, czy nie. Ostatnio w komentarzach czytałam dużo bardzo pozytywnych opinii na temat tego, że właśnie daję tutaj jakieś urywki swoje z życia prywatnego. <laughs> Natomiast niestety <laughs> liczba odsłon pokazała całkiem co innego. Mój poprzedni film wcale nie miał zbyt dużo wyświetleń, więc jeszcze sobie tutaj posprawdzam, zobaczę, jak to jest, czy jednak chętniej oglądane są filmy takie, w których tylko się sprząta, czy takie, w których gdzieś tam człowiek pokazuje coś nieco i opowiada o sobie, więc sobie to sprawdzimy, zobaczymy. Tutaj ten film rozpoczynam od pokazania, jak sprzątam salon. Teraz właśnie czyszczę drapak. To jest taki odkłaczacz, którego bardzo często używam przy czyszczeniu drapaka. Fantastycznie zbiera sierść. Taki właśnie zwykły odkłaczacz można kupić w internecie na Allegro, na Temu. W sklepach również stacjonarnie są bardzo różne wersje takich odkłaczaczy. I tak właśnie się nazywa. Może to być ściągaczka do sierści albo odkłaczacz. W takich dwóch nazwach to właśnie działa. Wiecie, mam do Was takie pytanie, bo być może tutaj są jacyś kociarze i znają tutaj odpowiedź. Zobaczcie, pozrywały mi się już te sznurki. Kotki kiedy drapią, no to siłą rzeczy te sznurki się zdrapują. I tak, doskonale wiem, że można kupić takie sznurki, na przykład w Action i jeszcze w innych, chyba nawet w Castoramie gdzieś tam widziałam, żeby obwiązać te drapaki. Natomiast ja nie mam pomysłu, jak to przyczepić i co zrobić, żeby te sznurki się trzymały, bo przecież jak ja sobie obwinę ten drapak, no to trzeba jakoś to zakończyć, żeby te końcówki się trzymały i nie wiem, czy to klej na gorąco, co tam jeszcze może być? No właśnie nie mam pomysłu. Nie wiem, może wy mi podpowiecie. Tu niestety, o, zepsuła nam się suszarka, <laughs> ma tylko jedną nóżkę, więc drugą część muszę opierać o szafkę. Całe szczęście, że szafka jest świetnie dopasowana i <laughs> utrzymuje tę suszarkę. Jest takie prawdopodobieństwo, że suszarka zepsuła nam się z winy kotów, bo lubią wskakiwać na tę suszarkę, kiedy wiszą tam, suszą się ubrania. No a koty tam no parę kilo ważą, nie jest to może dużo, ale jednak jak wskakują, no to robi się nacisk.
Tu moja ulubiona ściągaczka <laughs> do kłaczków. Wielokrotnie reklamowałam ją, mówiłam właśnie o tym, jak bardzo ją lubię. Świetnie się dla mnie sprawdza, nie rozprowadza tego w powietrzu, tak jak szczotka, nie przyczepiają się kłaczki tak jak do włosia w szczotce, więc bardzo lubię ściągać sobie brud, kłaczki, piasek właśnie za pomocą tej ściągaczki. Sprawia mi to wręcz dużą przyjemność, nawet jak wizualnie sobie tak patrzę, jak to ładnie się tak zbiera, to daje mi to jakąś taką satysfakcję. Polecam, każdy powinien mieć taką ściągaczkę w domu, bo można naprawdę i ściany sobie gdzieś tam, jak są pajęczyny, to sobie przejechać właśnie taką ściągaczką. No i zobaczcie, jak pięknie zbiera kłaki z podłogi. No, bardzo, bardzo fajne. No i oczywiście mój ukochany Swiffer. Ostatnio kupiłam mopa, ale coś Wam powiem, że chyba nie wiem, czy nie zrezygnuję z tych wszystkich wymyślnych mopów i czy nie zostanie to tak, że tak naprawdę zostanę po prostu przy tym Swifferze. Do Swiffera doczepiam zwykłą mokrą szmatkę. Czasami lekko ją tylko zwilżę właśnie płynem do mycia podłóg. No i właśnie tą szmatką wszystko czyszczę i sprawia mi to satysfakcję. Też szybko, łatwo, leciutko, bo on jest bardzo taki delikatny, leciutki, więc daje szybki efekt, nie trzeba z tymi wiadrami, z tym wszystkim się męczyć.
Ręce w górę!
A tutaj Wam pokażę, co kupiłam. Byłam na zakupach, podręczniki, książki. Przed chwilą widzieliście, byłam z mężem na koncercie Mandaryny. Zaraz Wam o tym opowiem więcej. Tu jest worek na WF, krzyżówki do pracy, bo z dziećmi rozwiązuję. Kostka sojowa, mleko owsiane, mleko zwykłe dla rodziny, szynka dla córki, bo bardzo taką lubi, papryka, trochę słodyczy. Moje dzieci mają wykupione obiady w szkołach, natomiast lubię im dać nieraz jakąś słodką przekąskę. Tu były kotlety wegańskie, ser zwykły, ser wegański. Co my tu mamy? Kaszę na obiad, pieczywo bezglutenowe, mąż i syn są na diecie bezglutenowej. Tutaj jakiś biały serek też wegański, pieczywo tostowe dla córki, znów kostka wegańska, trochę kolejnych słodyczy.
Bardzo smaczne mleko, taki bardziej śmietanka do sosów, do zup, wegańska, pyszna, banany i winogrona. O, tak wyglądają moje takie zakupy. Raz na jakiś czas coś takiego właśnie kupuję. Zapraszam Was do kuchni, a właśnie opowiem, niedawno w Zielonej Górze było winobranie. Skończyło się w ostatni weekend. U nas winobranie trwa 9 dni, rozpoczyna się w sobotę. Trwa przez cały sobota, niedziela, czyli weekend i cały kolejny tydzień, aż do niedzieli, czyli aż 9 dni. Zawsze odbywa się to we wrześniu, mniej więcej na początku września. No i właśnie jest bardzo dużo różnych koncertów, jest duża scena, na której śpiewają gwiazdy, ale też różne mniejsze jakieś kafejki czy bary też zapraszają czasami jakieś gwiazdy do siebie. No i my byliśmy właśnie na koncercie Mandaryny z mężem, jak widzieliście, ludzie się bardzo fajnie bawili, było bardzo wesoło. Też tak w sumie przy okazji powiem, że okazało się, że Mandaryna to jest, jakby to powiedzieć, kuzynka mojego teścia. To chyba tak to działa. Tak, Mandaryna to jest kuzynka taty mojego męża. O, tak się właśnie tam dowiedziałam po latach, taką ciekawostkę. Byliśmy nawet tam na paru zjazdach rodzinnych i właśnie Mandaryna też była, więc miałam okazję poznać ją osobiście. A że przyjechała tutaj do Zielonej Góry, to właśnie z wielką, wielką ochotą poszłam też jeszcze raz ją zobaczyć. No, fajnie było, fajnie się pobawiliśmy. Część piosenek była na żywo, część była z playbacku niestety. Ale widzę, że coraz więcej gwiazd tak niestety zaczyna śpiewać z playbacku, coraz częściej się to chyba dzieje, nie wiem, może to jest też tak, że jak oni grają dużo koncertów gdzieś w ciągu roku, to może są naprawdę mocno zmęczeni tym. No, wracam tutaj właśnie tak, winobranie było, wybawiliśmy się, powiem Wam, że troszkę mam też zaległości w sprzątaniu, w praniu, zobaczycie później, co tam z praniem będzie się działo, dużo rzeczy tam, no, zaległo mi. Rozpoczynam właśnie akcję pranie, codziennie lub co drugi dzień staram się coś tam wyprać, bo się trochę w tym wszystkim pogubiłam. Na szczęście mieszkanie jakoś tam w miarę na bieżąco jest ogarniane, ale to winobranie sprawiło, że no, te zaległości powstały ze względu na to, że no nieraz z mężem sobie sami wyszliśmy gdzieś tam na winobranie. O tu bam, <laughs> nakrętka spadła. To z dziećmi chodziliśmy, no i tak wiecie, jakaś tam dodatkowa atrakcja nam doszła i przez to no, cały tydzień był taki troszkę no, rozmyty, taki nie do końca jak powinien być. Nie do końca mogłam sobie pozwolić na to, żeby więcej czasu posprzątać w domu, zrobić więcej prania i tak dalej, ale to nic złego się nie stało, uważam, bo my to winobranie bardzo lubimy. W Zielonej Górze też zdania są podzielone, część Zielonogórzan bardzo lubi winobranie, część właśnie nie lubi <laughs> winobrania.
Bo część ludzi właśnie mówi, a nie cierpię tych stoisk, na których sprzedają skarpety i tak dalej. Ogółem tak naprawdę mało jest takich stoisk, bo jednak oni też, ta Zielona Góra stara się iść bardziej w takim kierunku, żeby te stoiska były bardziej z jedzeniem, albo takie rzeczy typu handmade, czyli jakieś takie robótki ręczne i tak dalej. No tak bardziej chcą, żeby było to takie ambitne. No jest dużo koncertów, jest oczywiście stoisko też z karuzelami takie duże. Na sam koniec pokażę Wam filmu kilka takich ujęć z Zielonej Góry, ale tylko z deptaka. Nie pokazywałam tam ani z koncertów, ani więcej z gdzieś tam z tych karuzel. No tam karuzele to każdy zobaczy. Zresztą ujęcia są bardzo krótkie, bo zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli ktoś nie był na winobraniu bezpośrednio, no to nie bardzo go interesuje, co tam się dzieje, nie? Ale ogółem zapraszamy do Zielonej Góry. W Winobranie zawsze jest bardzo fajnie, zawsze można sobie miło spędzić czas. Ludzie zjeżdżają się z całej Polski na ten czas. Także zapraszamy w Winobranie, zawsze początek września, można sobie sprawdzić w internecie, kiedy dokładnie się odbędzie. Przyjechać sobie i zobaczyć, czy rzeczywiście jest to tak fajne, jak <laughs> ja polecam. No, ja jestem wielką fanką winobrania, podobnie jak moje dzieci. Mąż tam w miarę tak lubi. No my mieszkamy też bardzo, bardzo blisko deptaka, na którym wszystko się odbywa, więc siłą rzeczy jesteśmy w ścisłym centrum tutaj tych wydarzeń i no, lubimy sobie tak wyskoczyć raz po raz sobie zobaczyć, co tam się na tym winobraniu dzieje. A teraz już powoli, powoli zapraszam Was do mojego małego kącika adopcyjnego. Przedstawiam Wam ślicznego pieska, Krecika. Zaraz zobaczycie jego zdjęcie. Mamy diagnozę. Krecik ma nowotwór. Na CITO szukamy dla niego domu, który da mu ciepło i spokój na ten ostatni czas. Ten pies spędził 10 lat swojego życia na krótkim łańcuchu. Teraz jest w schronisku. Błagamy, niech chociaż swoją chwilę spędzi tak, jak powinien był spędzić całe swoje życie. Zapewniamy wsparcie we wszystkim, co będzie potrzebne. Bardzo prosimy, uratujcie Krecika przed śmiercią w schronisku. Informacje na temat adopcji pieska będziecie mogli przeczytać w przypiętym komentarzu pod moim filmem. Jeżeli komuś zmiękło serce, chciałby pomóc temu pieskowi w ostatnich dniach, miesiącach, może latach, miejmy nadzieję, jego życia, no to ten piesiu poleca się do adopcji. A ja wracam tutaj do informacji związanych ze sprzątaniem. Jak widzicie, tych ubrań się tutaj tyle nazbierało, że powiem Wam, że miałam tutaj naprawdę duży opór przed ruszeniem z tematem. To są ubrania jak zwykle zebrane z kilku wysuszonych prań oraz ubrania zebrane z mieszkania. Takie gdzieś tam nieraz idę, patrzę, o w łazience coś leży, to biorę, o w pokoju dzieci coś na podłodze leży, to biorę, a nieraz swoich rzeczy też nie odkładam na miejsce, to też gdzieś tam wrzucam właśnie na tę kennel klatkę u nas, co leży w sypialni, stoi w sypialni.
No i tak właśnie mi się tutaj tego wszystkiego uzbierało i w końcu się za to wzięłam. To, co zawsze powtarzam o tym, czy noszone pranie wraca do szafy, czy nie. Świadczą o tym dwie rzeczy, które sprawdzam. Pierwsze, wącham ubranie. Wiem, że śmiesznie to brzmi, ale biorę normalnie, wącham tam pod pachami, czy jest ok, czy nie, w tym miejscu szycia. I patrzę wizualnie. Jeżeli ubranie jest świeże, nie czuję żadnego niemiłego zapachu i wizualnie patrzę, też nie ma żadnych plam, żadnych zabrudzeń, to nie widzę problemu z tym, żeby takie ubranie wróciło do szafy. Nie ma u mnie czegoś takiego, że raz noszona bluzka, spodnie czy coś, to albo do prania, albo też ewentualnie niektórzy mają, wiem, że tak, że po prostu nie odkładają do szafy, tylko kładą sobie gdzieś tam na krzesło i tak dalej, bo mają problem z tym, żeby włożyć z powrotem takie noszone ubranie do szafy. Nie, dla mnie nie ma z tym problemu. Jest czyste, pachnące, to niech wraca na swoje miejsce. <laughs> I tu jest właśnie sortowanie prania. Wybrałam sobie wszystko, co ciemne, więc rozpoczynam od ciemnych kolorów. Następne będą pewnie jasne kolory, potem przejdę do białego. To, co sobie wcześniej posortowałam w kostkę, to odłożyłam na półki. Wszystkie ubrania, które dotyczą góry, czyli koszulki, bluzy, kurtki, wiszą u nas zawsze na wieszakach. I tutaj też podzieliłam je na 4 kubki. Jedna część jest moja, jedna męża, jedna córki, jedna syna. Zazwyczaj, znaczy sobie zawsze odwieszam, dla męża też, a dzieciom tylko zazwyczaj odnoszę do ich pokojów, żeby sobie same odłożyły te ubrania na miejsce. Kładę właśnie im gdzieś na fotelu, znaczy na krześle.
I później oni sobie tam wracają ze szkoły i sobie odwieszają te rzeczy właśnie do swoich szaf. Dziękuję za to, że obejrzeliście mój film do końca. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, uprzejmie proszę o subskrypcję. Dziękuję za to, że osoby, które oglądają mnie od początku, nadal tutaj ze mną są. Pamiętajcie o subskrypcji, daniu łapki w górę i pozostawieniu komentarza. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.